Aktualne.
Poloneza.
Aktualne.
Aktualne o Poloneza to tam i jaki tam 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 <laughs> stan ma pan?
Proszę?
Stan tego Poloneza, bo ja nie stąd jestem.
No, no dobra, ja nie ma tragedii.
Nie, a tam dookoła normalnie tam jakoś to normalnie wszystko tam się toczy jakoś.
Toczy się, toczy.
Toczy się, a tam te jakiegoś buta takiego ma tam jakieś przeróbki czy tam nie wiem tą tylny napęd tam tam da, dama tam żeby była tam spawana.
Ja w ogóle, w ogóle pana nie, w ogóle pana nie rozumiem. W ogóle pana, w ogóle pana nie rozumiem.
Jak? No bo ja nie to jestem, ja jestem Tunezja.
No to niech pan mówi wyraźnie.
No ja nie mogę mówić wyraźnie, bo ja Tunezja jestem, ja dokładnie polska język nie znam.
Więc słucham jeszcze raz.
Mówię, czy tam jakieś przeróbki były w tym samochodzie.
Przeróbki?
Przeróbki, tak.
No jedynie co to wydech wymieniony tylni. Cały przód jest.
A to tak, a tak jakoś buci tak, taki jebnięcie ma jak sportowy samochód.
Całkowite. Ty, weź mi Szymkowi zrób coś do jedzenia.
Hmm? Jak ja jadę teraz
Weź mi.
Sportowy?
do szkoły.
Taki, taki jebnięcie, taki piękny taki dźwięk takiego samochodu polskiego, taki wie pan o co chodzi pan.
To weź na szybko. Byle, byle, przecież byle co im daj. Byle co im daj.
No kurwa weź ty.
No nie rozumiem, ja w ogóle pana nie rozumiem.
Ja, ja muszę jechać.
Gdzie taki dźwięk ma piękny, taki, no wie pan jak...
A no, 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 można tak powiedzieć.
Tak pięknie to wszystko brzmi tam ogólnie, a ten... Co tam się jeszcze miałem zapytać? A ciągniki tam jakie pan przydaje?
Jak co robię?
Ciąg...
Ciągniki nie.
Nagrywaj. Co?
Ciągniki, bo ten, bo ja ostatnio... A nie ma pan jakiego numeru tam na ciągnika, bo coś, bo... Ja pole żem dostał, dostałem gdziem pole od tego, od ciotki tutaj właśnie, bo ja tutaj polsko-tunezyjskie mam te obywatelstwo, no nie?
No.
Ja dostałem po ciotce taki spadek, żem dostał i tam mam <laughs> dwadzieścia pięć hektarów.
No rozumiem, rozumiem.
I ja nie mam czym pola zaolać.
Proszę? No, no to niech pan weźmie grabki i ora.
No nie no, to tam grabkami, to wie pan, to, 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 to ja to mogę tam...
Niech to pan, niech to, niech to pan konia kupi.
Konia to, konia to ta drogie, a tutaj ty kupię jakiego tuta, czy ja tam nie wiem, ty wie pan, tam nie wiem, jakiego detora, czy coś, to ja się jak się pierdolę na pole, to ja się wiem, że zaoram, a nie kurwa jakiegoś grabkami, to ja się kurwa dupę mogę zaorać.
No to jedynie.
No, to tam nie ma jakiego pan, nie wiem, kolegi, czy coś tam, nie wiem, żeby tam miał tego ciągnika takiego na sprzedaża, bo ja nie, bo ja nie wiem, a ten ogólnie, a ten Polonez to po ile to jest te?
Jeszcze raz.
Ten Polonez po ile to i?
To ile stoi, czy ile kosztuje u mnie?
Tak, po ile tam to i, no?
Ile u mnie kosztuje?
Tak, tak.
tysiąc czterysta.
tysiąc czterysta, o panie, a tam jakie tam nitki nie dałoby rady.
Proszę?
Jakie nitki nie dałoby rady, bo ja, wie pan, tam biedny jestem teraz, to wie pan, jakoś trzeba <clears throat> przyjechać i tak ogólnie.
No ja też jestem, ja też jestem biedny i co mam zrobić?
Proszę?
Ja będę w stanie co mam zrobić.
Aha, no bo ja nie wiem, bo wie pan, bo ja teraz jestem ogólnie tutaj tym, w okręgowym tutaj też, na, przyszłem jestem. Nie, nie, nie posłem, posłem.
A, no, no, ja też, tak.
Posłem jestem, zaraz będę posłem, o.
O, ja będę kurwa tym, prezydentem.
To myślałem, że ty będziesz kurwa jakimś obracikiem, kurwa, i będziesz kurwa głosił Ewangelię.
Dobra, kończę, bo jadę.
A, ty, ty, ty...
A jeź, jedziesz, a ja jadę swoją matkę.
A jakiego tam, to ty tym polonezem teraz jedziesz?
Proszę?
Polonezem jedziesz?
Nie, w pracy jestem.
A, w pracy jesteś, ja tam...
A, stoi na autostradzie.
A jak tam, jakie duże zyski tam u ciebie w pracy, bo ja muszę jakoś normalnie gospodarkę tam, wie, utrzymać, o i ten. No. A jak nie utrzymam gospodarki, to mi wszystko jebnie w pizdu, tutaj będzie taka lipa, że ja tu panu mówię, że później to już będzie taka lipa, taka cipa będzie, że ja kurwa zbankrutuję. To co ja będę miał, jakie zyski ja będę miał, jak ja będę tym przyszłem, znaczy posłem będę.
No cóż pan na to poradzę?
No to tam, a gdzie pan robi ogólnie?
Proszę?
Gdzie pan robi?
Gdzie robię?
No tak, tak.
W Wieliczce pracuję.
Wieliczce, o, to daleko, to daleko.
Daleko od pana, daleko ode, ode mnie.
Daleko ode mnie.
A, a pan skąd jest?
Ja tutaj jestem tego, jak on ma, tutaj. Toruń.
Tego?
Z Torunia jestem.
A kurwa, z Torunia. I pan przyszedł pan do Torunia?
No Torunia.
I pan tam ciągnie zakupi.
No chciałem sobie kupić Poloneza, to mówi, zadzwonię, myślałem, to jakoś blisko będzie, a tu patrzę, taki wypiździe, mówię, no to to będzie.
No, no to zapraszam.
No mania tam jakoś nie.
A moja mama też cię zapraszała.
No i ten, jaka to tam, nie wiem to jak my to zrobimy tam, wie pan, bo tam tego Poloneza bym w sumie kupił, ale tam, tam,
Nie, nie wiem, jak to zrobię z kondomem czy bez.
tym Polonezem, no. Dobra, to ja najwyżej, o której pan będzie miał tak czas, żeby pogadać tak normalnie?
Zrobię, zrobię to bez wazeliny.
Bo kiedy miał czas pogadać?
Tak, żeby po prostu porozmawiać o tym Polonezie i tam jeszcze ogólnie tak, o, się pytam po prostu, bo ja nie stąd jestem, ja nikogo nie znam i ogólnie.
A, no no, no, tak niech pan odpowie tak gdzieś koło dwudziestej.
Koło dwudziestej, a ten, a tam dzieci będą spały czy co, tam żeby pogadać można było.
A, seks randka o dwudziestej. A co ty się kurwa na randkę umawiasz czy poloneza kupujesz?
Na randkę się umawiam, no co nie mogę? Co, ja daleko Tunezja jestem, a ja nikogo tu nie znam.
<laughs>
No to mówię, to tam nie, tak po dwudziestej gdybym dzwonił, tak?
Seks randka po dwudziestej.
To ja po dwudziestej zadzwonię, to mi się ugadam z tym Polonezem tam ogólnie, a jakiegoś tam...
Spytaj się, czy z wazeliną.
A jakiego Lublina tam pan ma? Tak, taką ciężarówkę.
To zna, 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 znajdziemy.
Proszę?
To pan powtórzy, bo mi tutaj przerwało.
Co on się robi?
Pan...
Spuścił się.
Panie, pan żyjesz tam?
Żyję, tylko chyba zasięgu nie mam.
A kurwa, ja myślałem, że pan tirem jedzie, pan się rozpierdolił w pizdu. A mówię, ja pierdolę za pokaletkę za zonie, mówię, nie no kurwa.
I poloneza nie będzie.
No a ty, pan by zginął i co ja poloneza bym nie kupił.
Ale zrobię z tego pan.
No gdzie?
Zrobię z tego pan.
No, nie, nie, no bo ja tak tutaj mnie uczyli kultury, to ja mówię, no to mówię, pan, gdzie by nie było, no nie.
No i to i to.
No, a tam pan, znaczy jak cię nazywać? O, to ja, to się ja tobie też przedstawię i ja ten, no.
No to jeszcze raz, jeszcze raz.
Jak ty cię nazywa, jak ma na imię, o? Na imię jak ma.
Jak ja mam na imię?
No.
A czy to ważne?
No nie, no to ja mówię, jak nie ma pan, to ja mówię, to po imieniu będziemy sobie gadać.
Nie pan mówi na pan. A mówmy, mówmy sobie na ty.
No ja nie, no tak, to, no tak, wie pan, to ja tak bez kultury to trochę.
Dobra, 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 muszę kończyć, bo muszę wyjść.
Aha, no dobra, to ja zadzwonię tak po ósmej.
A ja ci rucham żonę i ty się z tego cieszysz.
To. No i tak jakoś tak zadzwonię. Dobra, to trzymaj się, Romek, no.
No spierdalaj, no cześć pompa, jebie ci żonę.
Trzymaj się. No, trzymaj.